Biskup Limburga w obronie życia. Fascynacja obłędem, fragment dwieście pięćdziesiąty pierwszy. Herrn Roman Pajak, prezes K I K Danzig, von Stefan Kosiewski, Zniweczona rzeczywistość, zarys estetyki Chazarów. Czyta z Frankfurtu nad Menem autor. dwudziestego drugiego października dwa tysiące trzynastego roku Parlament Europejski głosował będzie za przyjęciem rezolucji dotyczącej zalegalizowania w skali europejskiej zabijania życia poczętego. Dlatego mój pasterz i biskup Limburga nawołuje do prośby i modlitwy słowami bittet, betet. Takoż kieruję do pana prezesa Klubu Inteligencji Katolickiej w Gdańsku moją prośbę o modlitwę i pracę na rzecz organizacji narodu polskiego w słusznej, zbożnej sprawie. Albowiem złoczyńcy opłacani sowicie za podnoszenie rąk przy uchwalaniu rezolucji przyobleczanych szatańskim sposobem w skórę prawa europejskiego, uznanego za wyższe rzekomo nad prawem państwowym narodów, jednym tylko podpisem udającego zawsze zajętego myślami Lecha Kaczyńskiego w Lizbonie, dokonanym za namową bliźniaka Jarosława Kaczyńskiego, za podjudzeniem J P dwa przez Kwaśniewskiego i bezstronnym i beztroskim, przepraszam, machnięciem ręką na wszystko, co miało potem stać się z własnością i wolnością narodu polskiego przez syna Żydówki z Wadowic, który wnet zostanie uznany za osobę czcigodną przez papieża z dalekiej Argentyny generała Videli, który wyrzucał do Oceanu Atlantyckiego ze samolotów tysiące niewinnych ludzi, uznanych przez niego za przeciwników politycznych i dlatego skazanych na śmierć.
poprzez wyrzucenie ze samolotów lecących na dużej wysokości, a miało to miejsce z dala od stałego lądu, bez gruntu pod nogami w pałacu kardynała Bergoglio, że nic nie wiedział przewodniczący episkopatu Argentyny o tych zbrodniach przechodzących pojęcie ludzkie, nie mieszczących się w cywilizowanych normach, jak przewodniczący Glemp nie wiedział o nieludzkich, zbrodniczych planach organizacji O A S, organizacja Antysolidarność, której zbrodniczych działań jeszcze nie przyjął pewnie do wiadomości dyrektor oddziału I P N w Katowicach, Komisji Ścigania Zbrodni popełnionych przeciwko narodowi polskiemu, dyrektor Andrzej Drogoń, bo i nie słychać, żeby miał odwagę podjąć mój wniosek o ściganie z urzędu Jaruzelskiej za grzech i zbrodnię żydokomunistyczną, uwłaczania bezczelnego pamięci polskich ofiar hitlerowskich obozów koncentracyjnych. Modlimy się i pracujemy w Niemczech, w Polsce, w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej i w państwach Ameryki Południowej, z katolikami i z Polakami oraz jak na przykład w argentyńskiej Kordobie z ludźmi innego pochodzenia etnicznego, którzy śpiewają i tańczą po polsku mazurki i wywijają oberki, bo podoba im się to, dostrzegają w tym piękno i ze szczerą wolą utożsamiają się z naszym odczuwaniem narodowym i są w istocie bardziej narodowcami polskimi niż taki, dajmy na to, urodzony na Bliskim Wschodzie, z matki Żydówki obywatel Izraela, któremu przedstawiciel korporacji Geremka wręcza na miejscu kartę Polaka czyli konsul taki jak obecnie młody Wawrzyniak w Kolonii, syn Wawrzyniaka, którego gościłem przed laty jako konsula w Polnisches Kulturzentrum za nasze społeczne pieniądze. Bo Żyd Stelmachowski, reżimowy katolik z Magdalenki z Towarzystwa Polonia, przechrzczonego po okrągłym stole na wspólnotę polską, nie dał nam przecież w życiu żadnego dofinansowania na prowadzoną przez nas społecznie działalność kulturalną w Niemczech, na opiekę nad mogiłami polskimi we Frankfurcie, pamiątkami po setkach osób z czasów okupacji narodowo-socjalistycznej naszej ojczyzny, zarealizowaną przez nas tu na miejscu telewizję polską, emitowaną w telewizji kablowej Frankfurtu i Offenbachu nad Menem, za nauczanie języka, na nauczanie języka, przepraszam, polskiego w trzech szkołach państwowych odmówił ten człowiek niegodny wspomnienia przy innej okazji, który miał zaszczyt spotykać się ze mną osobiście, bo była mu potrzebna między innymi i moja obecność na konferencjach przeróżnych, nie tylko w Opolu u biskupa i nie tylko we Wilnie, gdyż pomagała mu uwiarygadniać jego osobę w oczach prawdziwych Polaków, a także autochtonów i osób osiadłych po czterdziestym piątym roku na danych terenach, którymi zarządzał jako marszałek Sejmu R P z nadania agenta K G B o pseudonimie Wolski jeszcze przed nastaniem Sztolcmana. Bitet, betet, prosić Boga. Działanie, wysiłek umysłowy, praca i modlić się. Liturgia, nadzieja z wiarą. Żeby wrogom Kościoła i narodu polskiego nie poszło tak łatwo z nami w dolinie Armagedon, Jak szło szybko dawniej z Polakami i jak mielą ozorami rozdzielonymi w mediach i rozgorączkowani, chorzy, zarażeni fascynacją, obłędem nadludzie. Tak samo jak nadludzi, jak nadludzki zesłany siłą wyższą jest parch, ukrywany przez starych subiektów Warszawy Prusa pod rękawiczkami, w których taki czynił otwory dla opuszków palców, aby móc sprawnie przeliczać nimi banknoty pobrane od klientów, którym ze względu na naciągnięte na ciało rękawiczki dłoni przecież nikt nie podawał przy witaniu się dłonią. Ot mała przewrotność w języku wyrażona. Powiedzmy jeszcze krótko o przewrotności antykatolickiej, mającej zakończyć się rezolucją dwudziestego drugiego października dwa tysiące trzynastego roku. Podstawę do głosowania mającego mieć miejsce w tym dniu dostarczył czterdziestostronicowy raport, przytaczam, o seksualnym i re- reproduktywnym zdrowiu i związanymi z tym prawami. Koniec przytoczenia. A siedem minus zero trzy zero sześć łamane przez dwieście trzynaście. W którym kraje członkowskie Unii Europejskiej wzywane są do zapewnienia dostępu do przerywania ciąży, skrobanek, zabijania na masową skalę życia poczętego bez dyskryminacji ze względu na przynależność etniczną, sytuację mieszkalną i status migracyjny, wiek, stopień inwalidztwa, orientacji seksualnej, identyfikacji seksualnej, zdrowia lub stanu rodzinnego. A teraz po niemiecku to samo. Rechtsbasierten Ansatz ohne Diskriminierung aus Gründen der ethnischen Zugehörigkeit, der Wohnsituation, der Migrationsstat-, des Migrationsstatus, des Alters, einer Behinderung, der sexuellen Orientierung, der Geschlechtsidentität, der Gesundheits- oder des Familienstands.
Koniec przytoczenia. Poinformowały Katholische Nachrichten, zamieszczając komentarz prawniczki doktor Friederike Hoffmann-Klein, reprezentującą grupę ponad pięciu tysięcy chrześcijańskich demokratów za prawem do życia. Die Christdemokraten für das Leben, która protestuje przeciwko przyjęciu rezolucji mówiącej między innymi o finansowaniu ze środków publicznych organizacji zajmujących się propagowaniem przerywania ciąży. Rezolucja, która planowana jest do przegłosowania w Strasburgu dwudziestego drugiego października, da bowiem możliwość ubiegania się o granty europejskie dla zorganizowanej przestępczości w Polsce, Irlandii i na Malcie, która chce dzięki kasie z Brukseli żyć kosztem zabijania i promocji zabijania życia poczętego, a nie zrzeszonego jeszcze w tej bandzie satanistów bardziej wyrachowanych od hitlerowskich zbrodniarzy pochodzenia etnicznego, jak doktor Mendele, którego nazwisko ma końcówkę, sufiks dodawany przez chazarskich Żydów na przysposobienie sobie, zażydzenie słowa poprzez używanie słowa słowiańskiego, vide, patrz tu dla przykładu, pochodzenie wiaderle od polskiego słowa wiaderko. Żydokomunistyczny aparat opresji w P R L-u nie udawał nawet, że ściga doktora Mendele listem gończym. Fałszywa solidarność plemienna złoczyńców reprezentujących obie strony diabelskiego paktu Stalin-Hitler zastosowana została przez mających się za nadludzi, tak samo jak w przypadku pozostawienia bez ukarania masowych zbrodni przeciwko ludzkości popełnionych przez żydokomunistę Morela na terenie obozu zagłady dla Polaków i Niemców we Świętochłowicach na Górnym Śląsku po ucieczce.